Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii warsztatowej. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić noże w strugu elektrycznym. Kupiłem tej samej firmy co strug, czyli Graphite. I będziemy brać się teraz za ich wymianę, bo nie ukrywam, na tych deskach, które przygotowywuję do obudowy zabudowy basenowej. Na moim kanale możecie zobaczyć wiele filmów właśnie z tej zabudowy. Jest dużo wkrętów, dużo gwoździ i zobaczcie, jak, jak one się wytępiły w tych miejscach. Od sęków też, co prawda. Nie wiem, z jakiej stali były, bo nie są opisane te stare właśnie noże. Te zużyte. Na tych nowych z Graphite pisze, że są to ostrza H S S i trochę lepiej wyglądają. Zobaczymy. Ja kupiłem dwie sztuki po trzydzieści złotych chyba, dwa opakowania. Zobaczymy, jak długo mi posłużą. Te, te nie nabyły się długo, oryginalne ze strugiem. Może na czystych jakichś deskach e, tartacznych byłoby o wiele dłużej, ale na takich z sękami nie pochodziło długo. Dobra, pokażę Wam teraz, jak to wymienić. W tym strugu sto dziesięć milimetrów szerokości są to cztery śruby mocujące na klucz dziesięć milimetrów. Popuszczamy je teraz. Ja już jednego wymieniłem, ale zaraz powiem Wam, o co chodzi. Dość mocno są przykręcone. Muszą być zresztą. Wykręcamy całkiem śruby. Dobra. I teraz mamy tą obudowę podtrzymującą i całe ostrze. Wyciągamy jedno i drugie, widzicie? Plus to zużyte nasze ostrze. Tutaj nie ma możliwości obrotu. W niektórych modelach jeszcze było tak, że dało się obrócić i z drugiej strony też były ostrze do, do struga. Spróbujmy to przedmuchać. Tylko nie wiem, czy jest coś powietrza w kompresorze. Nie.
I teraz tak, zakładamy ostrze tak samo jak był, jak to demontowaliśmy. Zakładamy tą listwę prowadzącą, ona ma tam na dole niżej, nie wiem czy widzicie, rowek, w którym wchodzi nam, nam ten metal. I przy pomocy jakiegoś śrubokręta, a nawet dwóch, możemy sobie to na chwilę montażu przytrzymać. O właśnie tak. I celujemy śrubami ostrożnie, żeby nie zerwać gwintów. Jedna jest, druga jest. Wymiana ostrzy jest banalnie prosta. Najważniejszym elementem wymiany ostrzy jest dobre ich ustawienie i wyregulowanie względem stopy. Ale to Wam zaraz pokażę. I dokręcam, tylko tak z czuciem, nie na siłę. Ale dokręcając śruby do końca, żeby nam się to tak swobodnie nie przesuwało, tylko z delikatnym oporem. Tak jest. I mamy ostrze dokręcone. I teraz przy pomocy śrubokręta lub jakiegoś cienkiego e, przyrządu musimy wysunąć to ostrze do góry. Trochę za mocno, widzicie? Chyciło. Musimy delikatnie popuścić, żeby ono swobodnie się ruszało, ale nie, nie za lekko. Dobra, wysuńmy go do góry. O, teraz wychodzi. Wysuwamy go na tyle więcej. I przy pomocy szpachelki lub kątownika, czegoś prostego, przykładamy do, do naszego ostrza i względem stopy regulujemy jedną, jak i drugą stronę. Tak, żeby nam się dotykało, stykało, a nie, a nie wystawało powyżej, bo będzie nam po prostu zbierało szybciej materiał i oczywiście regulujemy to na zerze, na zero. I teraz obracając tymi nożami cały czas dociskamy kątownik, ażeby on nam się schował. Schował niżej niż ta nasza stopa. Dobra. Cofnijmy go delikatnie, żeby nie przestawić noży i sprawdzamy jeszcze raz, czy obracając gdzieś nam chyta. Jeszcze jest tam delikatna obcierka. Musimy go delikatnie potraktować. Z tej strony. Z tej strony już nie. Z drugiej. Z drugiej też nie. Jest dobrze ustawiony, a więc kontrujemy, nie, rusz, nie poruszając niczego. Raz. I druga śruba. I teraz na siłę.
Oczywiście też z czuciem, bez przesady. Dobra. Ok. Jeszcze raz kontrolnie. Jest. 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 I jest. Sprawdzamy po raz kolejny, już przy, po dokręceniu. Tak, super. Nie haczy nigdzie, a dolega do, a dolega do kątownika. I to w zasadzie wszystko. Strug mamy gotowy do dalszej pracy. Ja będę obserwował i zobaczę, jak długo na tych ostrzach grafita spisze się teraz. Czy będzie to dłużej niż z tymi, którymi, które były kupione razem z, z naszym strugiem. Ale to się wszystko okaże. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do innych materiałów. Trzymajcie się. Cześć.